Rzecznik rządu do Tuska, nie ma na co czekać. Proszę wezwać Grodzkiego. Rzecznik rządu do Tuska, proszę wezwać Grodzkiego, by zwołał pilne posiedzenie Senatu. Apelujemy o pilne posiedzenie Senatu. Nie ma na co czekać. Proszę wezwać Tomasza Grodzkiego do zwołania Senatu, żeby sankcje mogły obowiązywać, zwrócił się do Donalda Tuska rzecznik rządu Piotr Muller. Podkreślał, że mimo oporu niektórych krajów, trzeba naciskać na Unia Europejska w sprawie sankcji na Rosję. Wskazał, że w 2014 rok po zbrojnej interwencji Rosji na wschodnią Ukrainę Tusk był przeciwko krajowym sankcjom na import węgla. 27 sierpnia 2014, kilka miesięcy po ataku Rosji Donald Tusk przeciwko krajowym sankcjom na import węgla, bo to kompetencje Unia Europejska. Tak, to kompetencje Unia Europejska. Dlatego trzeba naciskać, żeby Unia przyjęła szeroki pakiet. Niestety jest opór w Unia Europejska. Dlatego przyjęliśmy w Sejmie krajowe przepisy, przekazał w nocy z piątku na sobotę na Twitterze rzecznik rządu. Panie Donaldzie Tusku, apelujemy o pilne posiedzenie Senatu jutro. Nie ma na co czekać. Proszę wezwać Tomasza Grodzkiego do zwołania Senatu, żeby sankcje mogły obowiązywać, zaznaczył. Embargo na węgiel. Sejm przyjął specjalną ustawę. Sejm przyjął w czwartek ustawę o szczególnych rozwiązaniach w zakresie przeciwdziałania wspieraniu agresji na Ukrainę oraz służących ochronie bezpieczeństwa narodowego, która wprowadza możliwość zamrażania majątków podmiotów i osób wspierających agresję Rosji na Ukrainę, a także wprowadza embarga na import węgla z Rosji i tranzyt go przez Polskę. Lider PO Donald Tusk odwiedził w piątek terminal kolejowy Raniewo koło Terespola w województwo lubelskim, gdzie między innymi przeładowywany jest węgiel importowany z Rosji. Apelował do rządu o zaprzestanie importu węgla z Rosji, który, jak mówił, finansuje wojnę w Ukrainie. Swój apel lider PO ponowił również na Twitterze, zamieszczając post wraz z filmem, który nagrał w drodze powrotnej z terminalu, gdzie, jak mówił, ciągle rosną zwały węgla importowanego z Rosji przez niektóre spółki Skarbu Państwa, na czym zarabiają Rosjanie i nieliczni w Polsce, ponieważ rząd polski nie jest w stanie podjąć żadnej decyzji. Tak wyglądają wagony, które przywożą do Polski ruski węgiel. Zatrzymajmy import surowców z Rosji natychmiast, napisał Tusk. Do wpisu lidera PO odniósł się rzecznik rządu Piotr Muller. Panie Donaldzie, wiem, że nie jest pan posłem. Może stąd brak informacji. Wczoraj Sejm już przegłosował zakaz importu węgla. Niech pan wezwie marszałka Senatu Tomasza Grodzkiego do zwołania Senatu na jutro rano. Nie ma na co czekać, napisał Muller na Twitterze, odpowiadając na wpis Tuska.
Na konferencji prasowej podczas wizyty w województwo lubelskim, Tusk podkreślał jednak, że rosyjski węgiel wciąż trafia do Polski, przez co pośrednio finansuje agresję rosyjską na Ukrainę. W kolejnym wpisie rzecznik rządu ponowił apel o pilne posiedzenie Senatu.